Cześć! Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na bardzo często stawiane pytanie, mianowicie, czy warto uczyć się wyłącznie jednej technologii, czy może lepiej znać kilka, ale za to mniej dokładnie. Zarówno jedno, jak i drugie podejście ma swoje wady i zalety. Gdy nauczysz się przyzwoicie jednego języka, w moim przypadku był to P L S Q L, zacząłem się zastanawiać, czy uczyć się dalej Oracla i rzeczy z tym związanych bardziej nis-, niskopoziomowych, czy może zainteresować się inną technologią. Doba ma dwadzieścia cztery godziny, więc nie oszukujmy się, musisz wypracować jakiś kompromis. I teraz mogę Ci powiedzieć, że wyrobiłem sobie przez ostatni czas zdanie na ten temat i opowiem Ci o nim w tym nagraniu. Na początku zastanówmy się, jakie korzyści i jakie wady ma każde z tych rozwiązań. Jeśli chodzi o specjalizację, to zaletą jest to, że będziesz w czymś jednym bardzo dobry i dzięki temu będziesz mógł zarabiać dużo większe pieniądze, bo będziesz po prostu specjalistą. Z drugiej jednak strony informatyka bardzo szybko się rozwija, a tym samym może się okazać, że zainwestujesz swój czas w jeden i tylko jeden obszar, który za dziesięć czy piętnaście lat może się okazać niepotrzebny, a ty nie zdążysz dopracować do swojej emerytury. Posiadanie szerokiej wiedzy bez jednej przodującej może dać Ci większe bezpieczeństwo i poczucie stabilności zatrudnienia, ale za to nigdy nie poznasz dogłębnie jednego języka programowania, w którym po kilku czy kilkunastu latach pracy śmiało mógłbyś się nazwać ekspertem, co dla mnie osobiście jest bardzo ważne. Moim zdaniem powinieneś dlatego mieć swój tak zwany konik, czyli coś, co sprawia Ci najwięcej satysfakcji, a tym samym coś, w czym będziesz, by, będziesz bardzo dobry albo przynajmniej będziesz się starał takim być. Czyli skłaniałbym się ku zdrowemu konsensusowi. Wybierz technologię, w której chcesz być najlepszy, ale jednocześnie dostrzegaj zmiany zachodzące na rynku, by mieć plan B. Jeśli chodzi o bazy danych, to uważam, że jak najbardziej możesz specjalizować się w relacyjnych bazach danych, być ekspertem na przykład od optymalizacji wydajności, strojenia serwera czy bezpieczeństwa danych. Śledź jednak również kierunek, w jakim ten rynek zmierza. Większość usług przenosi się teraz na przykład do chmury obliczeniowej, głównie ze względu na to, że są mniejsze koszty. Zainteresuj się więc, czym w ogóle jest chmura obliczeniowa, jak działa, to będziesz miał szansę w przyszłości zostać na przykład administratorem albo architektem takiej chmury, gdy po pewnym czasie uznasz, że masz już dość programowania i chcesz pracować więcej z ludźmi i zająć się czymś nakierowanym właśnie bardziej na biznes i współpracę z innymi. Drugi aspekt, który moim zdaniem pozytywnie wpływa na decyzję specjalizuj się, ale nie ogranicza się w stu procentach tylko i wyłącznie do jednej technologii, to fakt, że ucząc się jednej technologii, będziesz też robił postępy w innej. Każdy język programowania działa na komputerze, który jest maszyną binarną. Każdy język ma swoje struktury, każdy język ma architekturę, ma metody optymalizacji, więc wcale nie jest tak, że gdy zaczniesz uczyć się na przykład M P P, czyli Massive Parallel Processing, i jest to jeden z obszarów Big Data, to nie będziesz mógł potem wykorzystać tej wiedzy, pracując z Oraclem. Zawsze znajdzie się analogię na pewnym poziomie, która pozwoli Ci wykorzystać Twoje doświadczenie i wiedzę z innego obszaru.
Nie traktuj więc decyzji o tym, że jak poświęcę część czasu na inną technologię, to znaczy, że w ten sposób rezygnuję z tego, że chcę być w czymś najlepszy i zostanę w tym kiedyś specjalistą. Bądź świadom, że gdy zgłębisz zagadnienie dotyczące trochę innej technologii, to będziesz miał potem punkt zaczepienia w kolejnej technologii. Poza tym znajomość nawet na podstawowym poziomie dużej liczby technologii sprawia, że jesteś bardziej świadomy tego, co się dzieje w projekcie, nawet jeśli z tymi technologiami nie pracujesz. Ja na przykład do tej pory jeszcze nie napisałem żadnej aplikacji w Javie, więc uważam, czy, że prędzej czy później powinienem to zrobić. Przecież ta wiedza przyda mi się później nawet z poziomu bazy Oracle do wywoływania programu javowego. Poza tym podstawy takiej Javy będą konieczne, jeśli w przyszłości uznasz, że chcesz się zająć strumieniowym przetwarzaniem danych, tak zwanym data stream. Jest to również bardzo modny kierunek ostatnio Big Data i wymaga on znajomości frameworka Kafka opartego właśnie na Javie. Poza tym <laughs> ostatnimi czasy pojawiła się na przykład informacja, że Google uruchomiło komputer kwantowy. Link do artykułu znajdziesz w opisie filmu. I teraz znowu, jeśli w perspektywie najbliższych lat okazałoby się, że taki komputer to nie jest jedynie fikcja, to świat informatyki stanie do góry nogami. Dobrze jest więc czytać jakieś czasopisma branżowe, rozmawiać z ludźmi pracującymi w innych firmach, branżach czy nawet za granicą, by śledzić to, co dzieje się na rynku informatyki i być na bieżąco z wszystkimi nowościami. Może i później przez to nauczysz się czytać plan zapytania, czy robić backup w bazie, ale dowiesz się również kilku interesujących rzeczy, które w przyszłości bardzo mogą Ci pomóc. Sytuacja więc między wyborem spe- specjalizacji a szeroką wiedzą wygląda podobnie jak z czytaniem lektur na maturę z języka polskiego. Wiesz, że do wyboru będziesz miał dwie lektury spośród kilkudziesięciu innych. Nie możesz więc przeczytać tylko Zbrodni i kary, licząc na to, że pojawi się na egzaminie. Znaczy móc oczywiście możesz, ale ja bym tego nie zalecał. Pamiętam, że część osób w moim roczniku jeszcze jak były gimnazja, to zamiast opisać syzyfowe prace, to opisało mit o Syzyfie. <laughs> Ponieważ wiem, że większość osób, które mnie oglądają, to początkujący, to uważam, że to, co powinieneś zrobić, to nauczyć się przyzwoicie jednej technologii na początek, popracować w niej na przykład dwa lata i po tym czasie zacząć dopiero uczyć się czegoś innego, jeśli oczywiście będziesz tylko chciał. Ile czasu spędzić na nauce specjalizacji, a ile na śledzeniu nowości i poszerzaniu swojej wiedzy? Myślę, że to zależy, że nie jest to proporcja liniowa i zmienia się to w czasie w zależności od tego, jak dobrze znasz to, w czym chcesz się specjalizować. Ja w chwili obecnej spędzam dziewięćdziesiąt procent czasu nad Oraclem, a dziesięć procent nad pozostałymi technologiami i myślę, że ta proporcja będzie się zmieniać dalej z większym udziałem wszystkiego, co z Oraclem niezwiązane, powiedzmy siedemdziesiąt do trzydziestu w perspektywie kilku lat. W tym nagraniu powiedziałem, że warto uczyć się również innych rzeczy jako dodatek do P L S Q L-a. Jeśli interesuje Cię to, jakie technologie i jakie narzędzia wypadałoby dodatkowo poznać, by śmiało sobie radzić w pracy z bazami danych, to napisz w komentarzu, że ten temat Cię interesuje. Nagram wtedy o liście tych narzędzi zupełnie oddzielny odcinek. Pozdrawiam, cześć!